Wracałem się po panel, bo <laughs> zapomniałem.
Ja, to był taki szybki urbex, że aż zapomniałem się przywitać. Także witajcie na kanale El Turisto Urbex. W dzisiejszym odcinku zwiedzamy stary, opuszczony młyn elektryczny.
Jest zejście do piwnicy.
Przyznam się szczerze, że jedyne co wiedziałem to, że prawdopodobnie był tam młyn, a czasu na jego eksplorację miałem naprawdę niewiele.
O. Więc pierw zaczynam od piwnicy, a potem pójdziemy na górę. O, krzesełko. E, tak jak mówiłem, e, to jest zupełny spontan. Znalazłem ten obiekt przypadkowo. E, tam jest kilka stodół, P G R-ów. P G R-y pewnie. To chyba młyn. To mógł być młyn. Nie mam dużo czasu, więc szybki, szybki urbex. Mocno. O, się obraca. Taśma. Idziemy na górę. To <laughs> fajnie to wygląda, naprawdę fajnie to wygląda. Przestrzegaj przepisy B H P. Wypadek trwa sekundy, leczenie miesiące. To prawda, to prawda. No mają te tablice swój urok. Niewątpliwie mają swój urok. I to jest drewno. Ja myślałem, że to blacha, ale to jest drewno. Syp to był ewidentnie syp. Tam leciało w dół. O. Szyba rozwalone. To nie drewno. O, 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 o. Co pijemy? Leśny owoc. Leśny owoc, panowie szlachta. Serwują tutaj. Dobrze, może być i leśny owoc. A, puste.
Naprawianie bezpieczników drutem surowo zabronione. Pamiętajcie. Przepisy B H P najważniejsze. O kuźwa. To jest wysokie. Stąpam powoli, bo podłoga jest mokra. A to są deski. Nie wiem ile one... Do góry troszkę się boję wejść jednak. Ale spróbuję. O. Ło. Ło, ale to... Ło. Fuck, to jest wszystko... Drewno mokre, wilgotne. Coś mi się przykleja do podeszwy. O nie, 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 nie. Tu patrzcie, się wygina. O nie, nie, nie. Powoli, powoli, powoli. Sznurki do ee, wiązania. O, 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 o. Ja stąd wychodzę. Wychodzę, ja naprawdę się obawiam. O, o dziurawe. Dobra, jestem na samej górze. Jestem na samej górze. O nie, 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 nie. Sorry, ja tu nie wejdę. Eee, kusi, ale to jest mokre. Pęka i się pode mną wygina. Ja obstawiam, że to było coś z syp jakiś zboża czy coś takiego. Nie wiem, co wy obstawiacie. Tartak to to nie był raczej. Chociaż to jest dużo drewna, drewnianych elementów. Ale to? Taśmy. Ale to zajebiście wygląda. Kuźwa. Coś stało. <laughs> Zablokowane. <coughs> Uj. Tu pewnie muciło. Muciło, muciło, muciło. I tym sypem na dół leciało. Mogło tam do worków. O, tam kolejne siateczką. Przypuszczam, że pewnie muciło, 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 wsypywali, muciło, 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 w dół, w dół, w dół, sypem na dół. I tam pewnie <laughs> przemłócone. Jakkolwiek by to brzmiało, przemłócone. I do wora. Słyszycie? A, gniazdo jaskółek. Czyli obiekt ma nowych mieszkańców. Jaskółki. No. Tam już wygląda na zagospodarowane. Eee, wstawione okna, traktory. Eee, nie, tam raczej nie będę szedł. Tam raczej nie będę szedł. Może uda mi się bokiem jakoś przejść. Dobra. Na czym to skończę? O. O fuck. Poważnie? Jak jest? No trzeba wejść. Pff. Tylko czy jest sens? Pewnie, że jest. Kuźwa mać. Jak jest? No. Piwniczka. To jest piwniczka. To jest po prostu piwniczka. Niby nic, a jednak coś. Dobra, bo już zaraz podamy jady. Lecę dalej, lecę dalej. Żeby nie było.
Zabierz tylko zdjęcia, pozostaw ślady swoich stóp. Buty. Kurwa nie, tam jest w użyciu obiekt. Nie ma co wejść, nie ma co wchodzić. Krzesełko. No i dobra, i to by było na tyle. Nie wiem, być może to jakieś biurowe to było, czy coś. Cegły. Dobra. E, tam jest traktor i kupa zboża. Nie będę wchodził. E, fajny obiekt. E, mały, ale klimatyczny. E, obok niestety już Obok niestety już budynki zagospodarowane. A szkoda, bo tam, ta, tam, tam na końcu widzicie? Tam na końcu mnie bardzo, bardzo interesuje, tylko że tam już jest zagospodarowane. A nie chcę robić przypału. E, no dobra. Urbex na spontanie. Dzięki, że byliście z nami na wyprawie. Do zobaczenia, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.